Drogie dzieci, z okazji waszego święta, w imieniu nas wszystkich dorosłych, życzę wam, aby każdy dzień tego roku i każdy dzień waszego młodzieńczego życia był jednocześnie takim symbolicznym Dniem Dziecka. Dniem, który będzie wam przynosił radość, szczęście i uśmiech. Chciałbym i życzę wam tego, abyście w każdym dniu tego roku, nie tylko dzisiaj, czuli się wyjątkowi i najważniejsi. A w imieniu nas, dorosłych, zapewniam was, że dla nas jesteście najważniejsi. Jeszcze raz witam i za chwilę przystąpimy do tego, co dla was najważniejsze, czyli to, co jest za mną.
Dawid Głuchak, jedenaście lat. Kolejną osobą jest Petr. Dawid.
Prezenty z okazji Dnia Dziecka, które dzisiaj wręczaliśmy w Dziadku Lisieckim dla dzieci z pieczy zastępczej, jest to akcja podyktowana potrzebą serca. Jest to akcja, która wszystkich nas połączyła. Jest to akcja, która pokazała, jak bardzo jesteśmy ze sobą solidarni. Jest to też taki wielki dar wdzięczności, naszej wdzięczności za nasze dzieciństwo, za nasze dzieci i przede wszystkim taki też fakt o tym, że myślimy o naszych dzieciach z domów dla dzieci, o dzieciach z całej pieczy zastępczej na terenie powiatu otwockiego i bardzo chcemy e, po prostu wszystkiego najlepszego dla tych dzieci. Chcemy, żeby były szczęśliwe, żeby miały choć namiastkę e, szczęśliwego, normalnego dzieciństwa. W akcji wzięły udział samorządy z terenu powiatu otwockiego, przede wszystkim pracownicy starostwa powiatowego, radni, a także przedsiębiorcy oraz osoby prywatne.
Ciasta są pod namiotem białym, tutaj, gdzie w tej chwili stoi, na środku tego placu. Zapraszamy serdecznie. Bo zaraz zabraknie lodów, bo ja tam pójdę.